Dzień dobry, Kia Soul pokażę, jak przestawić zegar w samochodzie. Musimy do tego włączyć zapłon. Zapłon mamy włączony i teraz musimy kliknąć tutaj ten przycisk Clock i tutaj mamy menu. Obsługujemy ten joystick. Mamy tutaj clock, naciskamy guzik, potwierdzamy. No i teraz sobie ustawiamy żądaną godzinę, czyli na przykład chcemy 13:40. Kręcimy sobie w prawo albo w lewo. 13. 13, czyli nie mamy, czyli musimy ustawić jedynkę, nie możemy 13, widzę. Ustawiamy jedynkę, klikamy, przechodzimy do minut i ustawiamy sobie 40. O, pierwsza 40 i żeby zatwierdzić, klikamy ten przycisk i to wszystko, godzina nam się zmieniła. To wszystko. Dziękuję i pozdrawiam.